Dzień dobry! Sezon na szparagi jest bardzo krótki, więc warto ten sezon wykorzystać w pełni. Dzisiaj z rana trafiłem na taki oto piękny pęczek zielonych szparagów i dzisiaj chcę z nich zrobić ekspresowe danie. Pasuje i na śniadanie, i na obiad, i jako przekąska. Będą bardzo fajne smaki. Więc tak, mamy szparagi i jak trzeba je potraktować? Trzeba usunąć tę grubą końcówkę, czyli lamiemy to i następnie możemy to lekko wyrównać. Ale jeżeli jesteśmy pewni siebie i wiemy, w którym miejscu uciąć szparaga, to po prostu bierzemy, szukamy bardziej twardą końcówkę i bac, mamy to. Fajnie w szparagach jest to, że są takie trochę nie do końca równe. Jeden jest większy, drugi jest mniejszy, jeden jest cieńszy, drugi grubszy. I to bardzo fajnie się prezentuje na talerzu. Jak to się gotuje? To będzie nam potrzebna wrząca woda, do której dodajemy dużo soli. Bo wszystkie zielone warzywa gotujemy w dobrze osolonej wodzie. Właśnie ten chlorofil, który powoduje, że warzywa są zielone, on w tej gorącej wodzie z solą aktywizuje się jeszcze bardziej i jest jeszcze bardziej zielony. Gorąca woda, pęczek szparagów, wrzucamy, zmniejszamy ogień, dajmy temu od minuty do półtorej. A ja w tym czasie robię bardzo szybki sos. A sos na bazie tahini. 1,5 łyżki pasty tahini. A pasta tahini to jest właśnie taka pasta, którą się robi z sezamu. Daję tu chlust oliwy, trochę, trochę kuminu, szczyptę soli. Daję tu też sok z cytryny. Mieszamy to i stopniowo dodajemy od 2 do 5 łyżek wody. Bo właśnie ten sos musi mieć taką fajną, fajną konsystencję. Musi być lekko płynny, niezbyt gęsty. Dodam jeszcze trochę soku z cytryny. Sprawdźmy jeszcze jak na smak. Idealne, lekko kwasowe, czuć sezam i będzie cudownie pasowało. Jako że serwuję szparagi na ciepło, to ja je nawet nie hartuję w zimnej wodzie. Ale jednak to jest dobra praktyka. Szparagi po ugotowaniu do zimnej wody, najlepiej z lodem. No i jako że ten sezon trwa faktycznie przez 2 miesiące, więc trzeba jeść szparagi. Są naprawdę zdrowe i przede wszystkim smaczne. I zielone, i białe, i fioletowe. To takie dobre upiększenie talerza, że trzeba po prostu z tego korzystać. Jeszcze same szparagi lekko przypruszę solą, nie za dużo. Taki szlachetny chlust oliwy i na sam koniec polewamy to sosem z tahini.
To jest naprawdę nietypowe połączenie tahini i szparag, ale bardzo i to bardzo fajnie ze sobą współgrają. No i na sam koniec trochę kolendry, która tu bardzo fajnie zagra smakowo. No i cóż, zazwyczaj myślimy, że te szparagi potrzebują jakichś skomplikowanych dodatków. Czy to sos holenderski, czy to jajko sadzone, a tak naprawdę szparagi z sosem tahini robią się ekspresowo. No i są bardzo smaczne. A jako że sezon krótki, więc szybciutko. Na ryneczek kupujemy szparagi, robimy sos tahini i zajadamy się. Miłej niedzieli i pa pa!